Moi drodzy, Dzień Papieski w naszym mieście, w naszej diecezji. Wracamy naszą myślą i pamięcią, może nie tą osobistą i bezpośrednią, bo zapewne niewielu jest tutaj pośród nas tych, którzy trzydzieści trzy lata temu uczestniczyli w różnych miejscach naszego miasta, w spotkaniach i w modlitwie z Janem Pawłem drugim. Ale nie mamy żadnych przeszkód, aby sięgnąć do całego dziedzictwa i bogactwa Jego słów, Jego nauczania. Tego wszystkiego, co tak bardzo trafnie również można odnieść do osoby Jana Pawła drugiego, kiedy faryzeusze i zwolennicy Heroda mówili do Jezusa, zaznaczając, że jest nauczycielem prawdomównym, który drogi Bożej w prawdzie naucza. trzydzieści trzy lata temu, zresztą nie tylko u nas, ale na każdym etapie ówczesnej pielgrzymki, pa- refleksja papieża nad przykazaniami dekalogu wnosiła nowy powiew, nową jasność, nowy blask, prawdę Boga. U nas tego przykazania nie zabijaj i wielkiej troski i refleksji nad pięknem, wartością życia. Życia doczesnego, ale i wiecznego. Tak jak żeśmy słyszeli dzisiaj w pierwszym czytaniu, w tym fragmencie listu świętego Piotra, taka wyjątkowa refleksja apostoła właśnie nad tym, kiedy zaznacza, oczekujecie, że przyjdzie dzień pański, że niebo pójdzie na zagładę, bo Bóg zniszczy je w ogniu. To sobie jesteście w stanie wyobrazić. A Piotr mówi, ale to jest przecież droga do nowego nieba i nowej ziemi. Tego wszystkiego, co Bóg już ofiarował. Tego wszystkiego, co ważne, żebyście z wytrwałością przeżywali i nie dali się uwieść błędom. I kiedy dzisiaj wsłuchujemy się w tę Ewangelię, chcemy też z wrażliwością i ufnością ją rozważać. I spróbujmy przywołać ten obraz denara, który się tutaj pojawia. Denar.
Najpierw możemy spojrzeć na niego jako na dzienną zapłatę człowieka, robotnika. To była jego dniówka. I kiedy Chrystus mówi, czyj tam jest wizerunek, to oczywiście najprościej człowiekowi jest odpowiedzieć Cezara. I my stajemy, tak jak wtedy uczestnicy mszy z Janem Pawłem drugim na naszym radomskim lotnisku, wobec całego doświadczenia życia, tyle możemy powiedzieć o tym, co jest trudem naszego życia, naszego poświęcenia, naszej dniówki. I to nie znaczy, że to nie jest ważne. Jest ważne. Oczywiście jest też niesamowicie inspirujące, żeby człowiek z tego nie rezygnował, żeby człowiek mógł z nadzieją to przeżyć. To, co Jan Paweł drugi też podkreślał, może nie bezpośrednio w homilii, ale i w swoim słowie wówczas wypowiedzianym, ale i poprzez to miejsce, kiedy nawiedził tam, gdzie jest ten pomnik Radomskiego Czerwca siedemdziesiątego szóstego roku. To jest również wpisane w to wielkie wołanie i pragnienie człowieka, pragnienie uszanowania jego godności. Również poprzez pracę, ale nie tylko, w życiu. A o tym mówił papież. Ale to zatrzymanie, to co papież tutaj nam dzisiaj przypomina, właśnie w obrazie tego denara, jest również takim właśnie zanurzeniem się w tę dzisiejszą Ewangelię i takim wołaniem samego Jezusa. Ten wizerunek Cezara łatwo ci zauważyć, jako na owocu twojego zaangażowania, twojego poświęcenia i twojej pracy. Ale czy dostrzegasz wizerunek, który Bóg wpisał w ciebie i w każdego innego, stworzony na obraz i podobieństwo Boga, niosący życie, które jest darem Boga, przeżywający życie, które jest misją od Boga, wpisaną, patrząc na ten dzisiejszy nasz, nasz czas i to, co dzisiaj tu przeżywamy, w to miejsce, w ten czas i w tę wspólnotę. Jakże ważne, jakże potrzebne, jakże inspirujące i umacniające jest właśnie to, kiedy potrafimy nieść w sobie ten odblask Boga, oblicze Boga, które odbija się w naszych sercach, w naszych duszach, które można dostrzec, patrząc w oczy drugiego człowieka. A jeszcze może bardziej, kiedy się jednoczą dusze ludzkie w modlitwie, zapatrzone w oblicze Boga.
Ale kiedy odwołujemy się do tego obrazu denara, przywołujemy chociażby jeszcze tę inną historię ewangeliczną. Ci, którzy, to jest przypowieść Jezusa, ci, którzy zostali najęci do pracy w winnicy, na sam początek, na całe dwanaście godzin i się umówili o denara. Potem gospodarz wychodził w kolejnych godzinach, po raz ostatni wyszedł w jedenastej godzinie, na tylko godzinę pracy najął niektórych i oni też otrzymali po denarze. I ci pierwsi stanęli z pretensją, dlaczego oni tyle samo otrzymali, a pracowali tak długo. I Chrystus w tej przypowieści, ale przede wszystkim, kiedy dzisiaj patrzymy tutaj na to, uświadamiamy sobie, po ludzku rzecz biorąc, możemy zobaczyć, ktoś ma mniej, ktoś ma więcej. Ktoś bardziej się stara, ktoś jest mniej zaangażowany. Ludzkie oddziaływania są tutaj i Chrystus mówi znowu, czyj jest tam wizerunek. Po ludzku łatwo jest nam to zauważyć. Ale ostatecznie ta przypowieść, to piękno, już nie mówiąc o tym cudownie ukazane w książce Marszala i oni otrzymali po denarze, niesie takie wielkie wołanie, ale każdy został tak samo obdarowany przez Boga. Każdy otrzymał dar życia. Każdy jest na podobieństwo Boga. Każdy otrzymał swoją misję w życiu. Każdemu Bóg obiecuje swoją łaskę. Za każdego Chrystus oddał swoje życie, cierpiał i zmartwychwstał. Każdy może żyć w mocy Ducha Świętego. Każdy. I znowu można byłoby powiedzieć, kiedy Chrystus mówi, to, to co oddajesz Cezarowi, to jedno, ale co oddajesz Bogu? Właśnie w tej wierności, w tej ufności, w tym zawierzeniu. W tym wszystkim, co będzie potwierdzało tę prawdę o świętości Jana Pawła drugiego, który wierzymy, że jest we wspólnocie naszej modlitwy, tak jak wszyscy święci, szczególnie ci, którzy są mocno wpisani w naszą ziemię, w nasze miasto, w naszą diecezję, w nasze życie. I to jest przecież również pewien klucz, może pewne światło, pewien blask, który niesie się przez to słowo, które Jan Paweł drugi trzydzieści trzy lata temu tutaj wypowiedział, mówiąc z jednej strony właśnie o tym dramacie człowieka, który nie potrafi dostrzec i uszanować daru, który jest taki sam w każdym człowieku i jest gotowy go nawet zniszczyć, niszcząc życie.
Bez względu na to, czy będzie to wojna, obóz koncentracyjny, gułag, czy inne miejsca kaźni, czy tak jak papież wtedy powiedział, z całym smutkiem, czy będzie to zabójstwo nienarodzonych. Chcemy być tymi, którzy chcą nieść wizerunek Boga. Jest jeszcze chociaż jedno miejsce związane z denarem. Ta kolejna przypowieść Jezusa o dłużnikach. Kiedy mamy dwóch, jeden, który nie jest w stanie oddać swojemu Panu dziesięć tysięcy talentów, sto milionów denarów, najogólniej przeliczając. Przy dniówce denara niemożliwe do osiągnięcia i zdobycia i zwrócenia przez jednego człowieka. I zostało mu to darowane. A on nie był w stanie darować innemu słudze stu denarów. I znowu, jaka może być z tego lekcja? Czego tutaj dotykamy? To jest właśnie gdzieś to nawiązanie, które myślę, że można właśnie związać z tym, o czym mówił Jan Paweł drugi. Kiedy człowiek potrafi z całym szacunkiem przyjąć i docenić, jak został ukochany przez Boga, jakie bogactwo darów Bóg mu ofiarował, niewyobrażalne, wpisane również w życie, wpisane w miłość, wpisane w poświęcenie innych, wpisane w gotowość do nawet ofiary życia dla innych i za innych, to wtedy jest gotowy nieść również to oddanie i poświęcenie z innymi i dla innych. I to jest ciągle aktualne. Świat będzie dawał różne wizerunki, które będziemy mogli odnieść do wizerunku Cezara, że tak się to robi. Ale Bóg ciągle staje i mówi, ale Ty niesiesz moje oblicze, Ty niesiesz moją miłość. Tak jak papież mówił, ja wpisałem w Twoje serce moją mądrość i moją prawdę. Niech to Ciebie ubogaca, niech to was jednoczy. Tyle mówimy, tyle marzymy o jedności, o współpracy. Ale dobrze wiemy, że ona się sama znikąd nie weźmie. Ona musi jednoczyć przy kimś, przy czymś. Kiedy człowiek tak samo nazywa dobro, to samo nazywa prawdą. Tak samo szanuje życie. Nikt go nie rozdzieli od innych.
Niech święty Jan Paweł drugi to, co po ludzku nam przypomina i nas jednoczy, ale Jego świętość niech będzie tym bardziej wielkim zaproszeniem i wołaniem, abyśmy w tym nie zatracili tego, co wieczne, tego, co duchowe, tego, co płynie od Boga. Trudno takiego duchowego denara przynieść. Tak się wydaje. Ale zaświadczam wam, że one tutaj dzisiaj są i będą. Każda hostia, która się znajduje na ołtarzu, jest jak nasz ludzki denar, który Bóg mocą Chrystusa przemienia i mówi: ale w tym jest moje oblicze, moje życie i moja łaska. I niech to umacnia, niech prowadzi, niech jednoczy. Amen.